Więc chodź, pomaluj mój świat na żółto i na niebiesko.
W stołówce studenckiej Kuźnia Smaków odbył się koncert podsumowujący międzynarodową akcję Tandem organizowaną pomiędzy Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim i Fundacją Żak, a Uniwersytetem imienia Marcina Lutra w Halle i Studentenwerk Halle.
Akcja Tandem zaczęła się w zasadzie w 2005 roku, chociaż nie nazywała się wtedy jeszcze Akcją Tandem.
Kucharze niemieccy przyjechali do Polski, wspólnie z naszymi kucharzami na stołówce akademickiej gotowali potrawy niemieckie. I w ten sposób nasi studenci, nasza społeczność akademicka mogła spróbować najróżniejszych potraw. I następnie nasi kucharze w bieżącym roku wyjechali do Studentenwerku i tam przygotowali potrawy charakterystyczne dla naszego kraju, dla naszego regionu.
Koncert podsumowujący akcję rozpoczął się występem przygotowanym przez studentów Instytutu Muzyki UWM. Kolejną atrakcją były etiudy teatralne w wykonaniu Studenckiego Teatru Cezar. Istniała także możliwość wykonania upominku niespodzianki przy pomocy studentek Naukowego Koła Pedeutologów UWM.
To są studenci, którzy pracują w kołach, pracują w teatrze i którzy na ten czas tej akcji przygotowują specjalne programy.
Przygotowałyśmy to samo, co na akcję w Niemczech, ponieważ byliśmy w Niemczech, przygotowaliśmy to samo, co tutaj, czyli wszelkiego rodzaju występy muzyczne. Muzycy śpiewają, jak widzicie, różne piosenki. Były występ Cezara, który pokazywał przedstawienie, taką etiudę. I my tutaj mieliśmy też stoisko z antyramami, gdzie można było pomalować antyramy, zrobić sobie kolczyki. No i ogólnie dobrze się bawimy.
Kultura studencka była prezentowana na stołówce podczas posiłku.
Jest to trudno sobie wyobrazić, kiedy studenci przychodzą do stołówki i muszą zjeść posiłek pomiędzy zajęciami i pojawia się akcja kulturalna. Jest to bardzo trudne przedsięwzięcie.
Każdy, kto tego dnia odwiedził Kuźnię Smaków, miał okazję posmakować typowych niemieckich potraw. Serwowano kartoflankę berlińską oraz pieczeń w sosie piwnym. Druga oficjalna część imprezy odbyła się w restauracji Przystań Kortowska. Dr Hanna Kędzierska oraz magister Adrian Kwiatkowski z Fundacji Żak przybliżyli historię polsko-niemieckiej współpracy.
Każda kolejna odsłona akcji Tandem jest coraz życzliwiej przyjmowana, zarówno w Polsce, jak i w Niemczech.